Odrzuciła 270 tysięcy dolarów. Dla wielu sportowców to byłaby oferta nie do odrzucenia, ale była rywalka Igi Świątek postawiła sprawę jasno. Są rzeczy ważniejsze niż pieniądze. Caroline Garcia, niegdyś czwarta tenisistka świata, jeszcze przed końcem kariery weszła w zupełnie nowy projekt. Stworzyła podcast Tennis Insider Club. Niedawno dostała propozycję sponsorską wartą fortunę 270 tysięcy dolarów od bookmachera, ale powiedziała nie. Dlaczego? Wyjaśniła to na Instagramie, jej słowa zrobiły ogromne wrażenie. W ciągu ostatnich 2 lat wywiady z zawodnikami, trenerami, agentami i rodzicami ujawniły powtarzający się motyw. Zakłady stały się jednym z głównych źródeł presji, nadużyć i nienawiści we współczesnym sporcie. Każdy zawodnik ma swoją historię, wiadomości pełne obelg po meczach, żądania zwrotu pieniędzy, a nawet groźby śmierci. Nie z powodu sportu, ale z powodu hazardu. Dlatego nie chciała mieć z tym nic wspólnego, nie chciała promować czegoś, co niszczy sport i krzywdzi zawodników. Co sądzisz o decyzji Garcii? Zostaw komentarz lub polubienie. Porozmawiajmy o tym, czy sport powinien odcinać się od hazardu.